Czym dla Pani jest tolerancja?
Chciałabym zacząć od tego, że wczoraj, w dniu wczorajszym, 16 listopada, obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Tolerancji. Z tego się bardzo cieszę. Czym dla mnie jest tolerancja? Tolerancja dla mnie to przede wszystkim otwartość i empatia. W pracy zawodowej, podczas rozmów prowadzonych z uczniami, nauczycielami, rodzicami, staram się odwoływać do meritum sprawy. Bez względu na to, jakie są przekonania, światopogląd, wyznanie religijne. I to jest jak gdyby głównym działaniem. Czyli otwartość, empatia, szacunek, kultura osobista, słuchanie rozmówcy i też to, żebym była też wysłuchana. Myślę, że w ten sposób można wiele, wiele rzeczy rozstrzygnąć, wiele problemów, wiele zagadnień, propozycji.
Tolerancja to jest poszanowanie uczuć, poglądów, upodobań innych ludzi, nawet jeżeli one są sprzeczne z naszymi jakimiś przekonaniami lub zupełnie inne. To jest dla mnie tolerancja. To szacunek do wolności innych ludzi, do ich sposobu postępowania. Tolerancja jest przede wszystkim bardzo też potrzebna w takim życiu codziennym. Ułatwia nam życie i jak gdyby nie powoduje napięć i konfliktów, ponieważ uważam, że każdy ma prawo mieć swoje zdanie i to zdanie prezentować, a my jako osoba druga nie mamy prawa zabraniać tego jak gdyby przywileju, tak?
Tolerancja to przede wszystkim szacunek dla drugiej osoby, to poszanowanie przede wszystkim poglądów, narodowości, wyznania, tak? Ale myślę, że tolerancja to też te wszystkie małe rzeczy, które możemy zrobić na co dzień, tak? Z którymi możemy spotkać się na co dzień. Myślę, że to jest to zwykłe dzień dobry, do widzenia, dziękuję, przepraszam. To wszystko sprawia, że jesteśmy bardziej tolerancyjni i zauważymy drugą osobę.
Tolerancja to jest według mnie poszanowanie drugiego człowieka, jego poglądów, jego przekonań. Tolerancję mamy według mnie. Tolerancja jest codziennie. Tolerujemy każdego z nas w pracy, w szkole, w domu, gdziekolwiek na ulicy, czy wygląda inaczej, czy mówi cokolwiek innego niż z tym, z czym się my nie zgadzamy.
Ale musimy szanować jego zdanie.
Tolerancja dla mnie jest sposobem spojrzenia też na świat, taką otwartością na drugiego człowieka. I chodzi przede wszystkim o akceptację to, że ten świat jest kolorowy dzięki temu, że wokół nas jest dużo różnych ludzi, którzy mają zupełnie inny punkt widzenia, inny światopogląd, inne spojrzenie na różne sytuacje. Także tolerancja to otwartość, akceptacja tego, że wokół nas świat jest kolorowy, wyjątkowy, fantastyczny, gotowość, żeby to przyjąć i żeby się z tym zmierzyć. Także to tyle.
Tolerancja jest to podejście do ludzi, które uwzględnia ich uczucia i uwzględnia to, że mogą być trochę różni od nas i patrzenie na to, co nas łączy, a nie to, co nas dzieli. Próba dogadania się. Nie zawsze to znaczy, że się zgadzamy, ale to znaczy, że siebie wysłuchamy i że podyskutujemy o tym, co nam w sobie nie pasuje, co nam nie pasuje w swoich poglądach.
Tolerancja to szanowanie się nawzajem.
No, jest to taki szacunek, który powinien być oddawany każdemu z nas, ponieważ zostało to ustalone, że każdy ma swoje prawa i może sam o sobie decydować.
Tolerancja to szanowanie wszystkich ludzi.
Moim zdaniem tolerancja to kiedy bez względu na to, jaki ktoś jest, szanujemy go.
No, tolerancja, ja dokładnie to samo zdanie co Dorota. Tolerancja to jest, że szanuje się wszystkich osób, nieważne kim są.
jak wyglądają.
Tak.
Szacunek oraz nieocenianie po wyglądzie.
Że nie ocenia się nikogo po wyglądzie i jest się dla tej osoby miłym.
Żeby nie oceniać innych po wyglądzie i żeby być miłym.
Nikogo po wyglądzie i być do wszystkich miłym.
To jest coś takiego, że nie wolno się z siebie śmiać nawzajem.
Że nie można oceniać innych po wyglądzie. Że się nie wolno kogoś śmiać, jak ktoś jest mały.
Nie można się śmiać, kiedy ktoś się obrudził.
To jest szacunek do drugiego człowieka.
Jest to dla mnie szacunek do poglądów innych osób.
To dla mnie przede wszystkim szacunek i zrozumienie tego, że wszyscy jesteśmy wyjątkowi.
No na pewno szacunkiem do innych.
Dla mnie tolerancja to jest szacunek dla innych osób, którzy mają inny kolor skóry.
Tolerancja to jak ktoś na przykład no jest trochę inny, to trzeba go tak jakby, nie można mu dokuczać, trzeba go też szanować trochę.
Tolerancja dla mnie to jest szacunek wobec drugiej osoby.
Tolerancja to według mnie szacunek do człowieka z jego wadami i zaletami.
Dzień dobry. Tolerancja, słuchajcie, to jest szacunek dla drugiego człowieka. Jak zawsze powtarzam, nie trzeba się kochać, nie trzeba się lubić, ale trzeba się szanować.
Tolerancja to myślę, że jest wyrozumiałość w stosunku do drugiego człowieka.
Akceptowanie go takim, jakim jest, jego, nie wiem, ubioru, zachowań, uczesania, sposobu bycia.
Według mnie tolerancja to jest szanowanie człowieka, nie zwracając uwagi na to, kim jest, skąd jest i co robi.
Tolerancja to akceptowanie sposobu bycia danej osoby. Każdy na to zasługuje, czyli na przykład akceptowanie religii, wyglądu.
Dla mnie tolerancja to jest równość i sprawiedliwość, przynajmniej dla osób, które nie wymagają specjalnego traktowania.
Dla mnie to jest, gdy nie wytykamy palcami osób innych, chorych lub o innej maści.
Moim zdaniem to jest wtedy, kiedy nie patrzymy na czyjś wygląd i każdy może się obciąć tak, jak chce.
Tolerancja to jest szacunek do innej osoby. Nie chodzi o to, że każdy ma każdego lubić, tylko przynajmniej, żeby szanował inne osoby i żeby nie uprzykrzał im życia.
Tolerancja to akceptowanie różnic i szanowanie inności.
To, że komuś się w czymś pomaga, jest się do kogoś miłym.
Tolerancja to jest szacunek do każdej osoby, niezależnie od narodowości, od religii, od poglądów. No, trzeba szanować ludzi, czy to jest osoba czarnoskóra, czy biała, czy ma różową skórę. Trzeba wszystkie szanować, więc no po prostu no.
Powinniśmy tolerować każdego, niezależnie od płci, koloru skóry czy wyznania religii.